Fundacja Bilderberg, znana również jako Grupa Bilderberg, to elitarne, coroczne spotkanie wpływowych postaci ze świata polityki, biznesu, mediów i nauki. Od momentu swojego powstania w 1954 roku fundacja przyciąga uwagę opinii publicznej nie tylko ze względu na prestiż uczestników, ale również przez atmosferę tajemnicy i zamknięty charakter obrad. Czym tak naprawdę jest Bilderberg? Jakie są cele tej organizacji i dlaczego niektórzy postrzegają ją jako symbol niedemokratycznej władzy globalnej elity? Historia i struktura. Pierwsze spotkanie grupy Bilderberg odbyło się w hotelu de Bilderberg w Oosterbeek w Holandii z inicjatywy księcia Bernharda z Niderlandów. Celem było zacieśnienie współpracy między Europą Zachodnią a Stanami Zjednoczonymi w czasie zimnej wojny. Od tamtej pory spotkania odbywają się co roku w różnych lokalizacjach na całym świecie, przy zachowaniu ścisłej poufności. Choć nie jest to fundacja w klasycznym tego słowa znaczeniu, organizacja nie prowadzi działalności charytatywnej ani grantowej, grupa Bilderberg posiada formalną strukturę organizacyjną. Za jej koordynację odpowiada komitet sterujący, który zaprasza uczestników i ustala program spotkania. Uczestnicy i tematy. Grupa Bilderberg gromadzi około 120-150 osób, są to premierzy, ministrowie, prezesi największych korporacji, bankierzy, akademicy oraz wybrani dziennikarze. Spotkania odbywają się zgodnie z zasadą Chatham House Rule, co oznacza, że uczestnicy mogą wykorzystywać uzyskane informacje, ale bez ujawniania źródła ani tożsamości mówców. Choć nie publikowane są żadne oficjalne rezolucje ani końcowe komunikaty, organizatorzy czasem udostępniają ogólne listy tematów, dotyczą one zazwyczaj globalnych zagrożeń, zmian geopolitycznych, gospodarki światowej, nowych technologii czy bezpieczeństwa międzynarodowego. Krytyka i teorie spiskowe. Grupa Bilderberg od lat stanowi przedmiot krytyki ze strony dziennikarzy śledczych, polityków oraz ruchów antyglobalistycznych. Głównym zarzutem jest brak przejrzystości, spotkania odbywają się za zamkniętymi drzwiami, bez dostępu mediów i bez sprawozdań. To rodzi podejrzenia o nieformalne wpływanie na decyzje rządów oraz brak odpowiedzialności demokratycznej. Niektórzy krytycy idą dalej, twierdząc, że Bilderberg to platforma dla ustalania globalnych polityk poza kontrolą społeczną, pojawiają się nawet głosy oskarżające grupę o zarządzanie światem zza kulis. Choć większość tych teorii nie znajduje potwierdzenia w faktach, ich obecność wskazuje na głębokie społeczne obawy dotyczące transparentności elit władzy.
Podsumowanie. Fundacja Bilderberg, mimo swojego pozornie nieformalnego charakteru, odgrywa istotną rolę jako forum wymiany opinii wśród najpotężniejszych ludzi świata. Jej istnienie odzwierciedla złożoność relacji między elitami polityczno-gospodarczymi a obywatelami. Z jednej strony umożliwia konstruktywny dialog na najwyższym poziomie, z drugiej budzi uzasadnione pytania o przejrzystość, reprezentatywność i demokratyczny mandat uczestników. Jeśli podobał Ci się ten film i chcesz być na bieżąco z moimi najnowszymi treściami, nie zapomnij kliknąć przycisku subskrybuj. Dzięki subskrypcji będziesz zawsze na czas z nowymi odcinkami, które dla Was przygotowuję. Jeśli film przypadł Ci do gustu, zostaw łapkę w górę, to nie tylko daje mi mnóstwo motywacji do tworzenia kolejnych materiałów, ale również pomaga innym znaleźć ten kanał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.